Piosenka Skaczę na 100 kilo. Piosenka Robię jedzenie. Robię, robię, robię. Piosenka tu robię dziennie 100 kilo pod nos. Dla mnie to jest dużo mało. Przy okazji sobie zrobię to kakao. Niko się zesrało, ale się porało. Natan bił tu milion, Natan krzyczy ze strachu.
Jest w moim kiwi, kuba na
Toj, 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 toj.
Kila i koj, si, se, i on, pływa, je, łaj, bom, ej, zajora, zajora.
Teraz mój brat właśnie śpiewał. Dobra, teraz ja.
Fight,
Śpiewaj.
Fight, I fight.
Ona mówi coś jakiś elfedny. To jest rap prawdziwy. Lecę sobie do kosmosu. Tam nie ma tygrysa, tylko tam są ufolutki. Skaczę tam Janrutki. Erowina ziome. Ja cię tu pozdrowię, ja ci daję korę. Co będziesz chciał, to ci tam napsoję. Ty nie wypijesz coli, bo cię coś zaboli. O tej coli, coś ci wierci w dupie. Idź do tej, to ja lubię. Ja ci tego nie kupię, nie dawaj mi tu tego. I dam gówna tu psiego. Robi Natalka nawija, potem idzie z rapem kija. Słyszałeś ten huk? Jak gruby jajami o rynnę tuk? Nie, słyszałeś? Nie. To ja słyszałeś, żeby zostawił subskrypcję. Ja jej nie chcę, ty się. Ty się, ty się. Natka grzebie w zabawkatkach. Kotki miauczą, hałczą. Benek je ciągle psią karmę, a Niko je za kocią. Teraz będzie Niko mrauczą, a kot będzie hałczą. Biłem milion, ale kiedyś. Może teraz zrobię rezesz. A puf, a puf grubasie, a chuj, Jakiś zbój, On się struł, to jest jakiś gnój, Many, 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 miliony tu wbije, no i każdy mamy. Nara, zostawcie subskrypcję i to na tyle. Zostaw subskrypcję, dzwoneczek, oglądajcie następne filmy poprzednie i łapkę w górę, subskrypcję i to na tyle. Nara.